To Dawid zdobył Jerozolimę i uczynił ją stolicą wszystkich plemion Izraela. Ale to za czasów Salomona Jerozolima uzyskała status miasta doskonałego. Imię Salomon pochodzi od hebrajskiego słowa shalom, które oznacza pokój oraz kompletność. Bibliści najczęściej przedstawiają Salomona jako postać, która zbudowała świątynię dla Boga Izraela. Jednak świątynia to tylko korona na głowie potężnych projektów budowlanych ukazujących chwałę i mądrość tego legendarnego króla. Zapraszam Was na kolejny odcinek historii Jerozolimy, w którym przedstawimy sylwetkę trzeciego króla Izraela. Jednocześnie nie zapomnijcie subskrybować ten kanał, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach na YouTube. Zapraszam serdecznie. Jeśli kiedykolwiek istniał człowiek, który posiadał wszystko, czego może zapragnąć serce ludzkie, to był to Salomon. Posiadał on mądrość, którą otrzymał od samego Boga. Mądrość, która pozwoliła mu napisać trzy tysiące powieści oraz tysiąc pięć pieśni. Dla porównania Mozart napisał sześćset dwadzieścia sześć utworów, co jest uważane za wynik niezwykły, gdyż oznacza to, że tworzył około osiemnaście utworów w ciągu roku. Salomona uważa się za autora wielu psalmów, przypowieści oraz Księgi Kaznodziei Salomona, którą znajdziemy w Biblii. Posiadał on również sławę rozciągającą się po granice ówczesnego świata. Władcy innych krajów pielgrzymowali specjalnie do Jerozolimy, aby słuchać mądrości Salomona. Biblia opisuje również bogactwo Salomona, które wyróżniało się nawet na tle takich mocarstw jak Egipt czy Asyria. W czasie swojego panowania czytamy, że otrzymywał dwadzieścia pięć ton złota za każde z trzydziestu dziewięciu lat swojego panowania, co w dwa tysiące dwudziestym pierwszym byłoby warte miliardy dolarów. Na tym obrazku możecie zobaczyć, ile to jest dwadzieścia pięć ton złota. Podsumowując, w ciągu swojego życia Salomon mógł zgromadzić nawet tysiąc ton szczerego złota. W połączeniu z niemożliwymi bogactwami zgromadzonymi z podatków i handlu, osobisty majątek biblijnego władcy mógł przekroczyć nawet dwa biliony dolarów, co czyni dzisiejszego oficjalnie najbogatszego człowieka świata, Elona Muska, z majątkiem sto osiemdziesięciu pięciu miliardów dolarów śmiesznym.
Salomon był około tysiąc razy bogatszy od Elona Muska. W Biblii czytamy nawet, że Salomon miał tak wiele złota, że srebro nie było uważane za cenny materiał. Najnowsze badania archeologiczne dowodzą, że wiele kopalni znalezionych w Narodowym Parku Krajobrazowym w Timna było w użyciu za czasów Salomona. Dowodem jego potęgi było również siedemset żon oraz trzysta nałożnic. Ktoś może powiedzieć, po co facetowi tyle kobiet? Inni zaś powiedzieli, że Salomon stworzył prawdziwy harem. Oczywiście kobiety w czasach antycznych były często traktowane jako trofea oraz sposób na zatwierdzanie przychylnych układów politycznych z innymi władcami. Jedyną żoną wymienioną z imienia jest Naama, Amonitka, matka następcy Salomona, Roboama. Kolejnym dowodem wyjątkowości czasów Salomona były opisane projekty budowlane w Jerozolimie. Za czasów Salomona populacja Jerozolimy oraz jej obszar zwiększyły się dwukrotnie. Podczas swojego panowania Salomon wybudował leśny dom libański, salę kolumnową, salę tronową, pałac królewski, sąd oraz oczywiście legendarną świątynię. Na końcu tego odcinka zapraszam na wirtualną wycieczkę po Jerozolimie Salomona. Myślę, że Wam się spodoba. Terytorium, nad którym panował Salomon, obejmowało ziemię obiecaną, którą Bóg przyrzekł Abrahamowi. Dawid rozpoczął dzieło łączenia wszystkich plemion Izraela w jedną integralną jednostkę polityczną. Dawid następnie, poprzez doskonały zmysł wojownika, podbił znaczne tereny, powiększając granice Izraela. Jednak to znowu Salomon był tym, który dokończył dzieła i skomplementował wszystkie terytoria obiecane potomkom Jakuba. Dlatego też okres panowania Salomona można określić jako złoty wiek historii Izraela. Nigdy później w historii Izrael nie osiągnął statusu, który wypracował Salomon. Niektórzy nawet uważają, że królestwo Salomona jest obrazem obiecanej ery mesjańskiej, w której Mesjasz ponownie zasiądzie na tronie Dawida, będzie władał w Jerozolimie nad całym światem, a ludy z wielu krajów będą pielgrzymować do Izraela, aby podziwiać jego mądrość i majestat.
Po upadku Izraela wielu proroków ogłasza, że taki czas nadejdzie i chwała Boża powróci do przybytku pańskiego na Syjonie. Więcej na ten temat możecie znaleźć w drugim odcinku naszej serii o Jerozolimie. Podkreślę jednak, że to, co różni Salomona od Mesjasza Króla, to widoczne słabości, które syn Dawida przejawia w późniejszym okresie swojego życia. Biblijna narracja odnotowuje z dezaprobatą, że Salomon pozwolił swoim cudzoziemskim żonom importować ich narodowe bóstwa, budując świątynię Asztoret i Milkom. Nie jest on zatem tym doskonałym władcą, który ma panować na wieki na tronie Dawida. Ciekawą lekturą jest również Księga Kaznodziei Salomona, która albo została napisana przez niego, albo osobę reprezentującą jego postać i pozycję. Tak jak wspominaliśmy, Salomon miał wszystko: mądrość, władzę, sławę, bogactwo, kobiety, wdzięczność poddanych, pokój. Pomimo tego frazą przewodnią Księgi Kaznodziei Salomona jest przekonanie, że to wszystko, co osiągnął, jest marnością. Salomon posiadał wszystko, co można sobie zapragnąć, a mimo to nie znalazł satysfakcji. Myślę, że jest to lekcja dla nas w świecie, w którym często podążamy za rzeczami, które według nas dadzą nam szczęście. Historia Salomona to fascynująca opowieść. Mało kto kwestionuje istnienie Salomona jako króla Izraela, ale wiele osób wątpi, że jego królestwo było tak spektakularne, jak opisuje to Biblia. Przez wiele lat nie znajdowano w Jerozolimie dowodów historycznych na istnienie konstrukcji opisanych w Biblii. Oczywiście trzeba pamiętać, że Jerozolima była podbijana i niszczona dziesiątki razy, dlatego z okresu Salomona, czyli dziesiątego wieku przed naszą erą, dużo zostać nie mogło. Ale coś powinno. Przełomem okazały się prace archeologiczne pod przewodnictwem Eliat Mazar, która w dwa tysiące dziesiątym roku ogłosiła odkrycie części starożytnych murów miejskich wokół miasta Dawida, które jej zdaniem pochodzą z dziesiątego wieku przed naszą erą. Według Mazar to najbardziej znacząca konstrukcja, jaką mamy od czasów pierwszej świątyni w Izraelu i oznacza, że w tamtym czasie, w dziesiątym wieku, w Jerozolimie istniał reżim zdolny do wykonania takiej konstrukcji. Odcinek muru o długości około siedemdziesięciu metrów i wysokości sześciu metrów znajduje się na obszarze znanym jako Ofel, między miastem Dawida a południową ścianą wzgórza świątynnego w Jerozolimie.
Mazar odkryła również w kompleksie murów miejskich wewnętrzną bramę prowadzącą do królewskiej dzielnicy miasta, królewską budowlę przylegającą do bramy oraz narożną wieżę, która wychodzi na znaczną część sąsiedniej doliny Kidron. Spójrzcie na ten model trzy D, który stworzyłem na bazie ustaleń archeologicznych. Mam nadzieję, że pomoże to Wam w wyobrażeniu sobie tego miejsca. Na koniec zostawiam Wam dwie intrygujące informacje na temat Salomona. Po pierwsze, nie był on pierworodnym Dawida. Co więcej, był on dzieckiem ze związku Dawida z Batszebą, którą Dawid uwiódł, a jej męża skazał na pewną śmierć. Po drugie, Salomon jest przedmiotem wielu innych późniejszych odniesień i legend, zwłaszcza w piśmie apokryficznym z pierwszego wieku, znanym jako Testament Salomona. W Nowym Testamencie jest przedstawiony jako nauczyciel mądrości, którego przewyższał tylko Jezus. Ponadto czytamy, że Salomon miał być ubrany w chwałę, ale tak proste stworzenie jak lilie polne przewyższały jego ubiór. W późniejszych latach, głównie w kręgach pozabiblijnych, Salomon stał się również znany jako mag i egzorcysta, z licznymi amuletami i pieczęciami medalionowymi pochodzącymi z okresów hellenistycznych. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jak zawsze zachęcam do komentowania. Możecie też subskrybować ten kanał, aby być informowanym o kolejnych comiesięcznych odcinkach na temat historii Jerozolimy. Na koniec zostawiam Was z obiecaną prezentacją Jerozolimy za czasów Salomona. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia!